Cześć, witajcie w Dragonheir Silent Gods. Słuchajcie, y, mamy reset tygodniowy, także roboty jest tutaj bardzo dużo, jak widzicie, tych rzeczy, y, które przydałoby się zrobić. No, mówię głównie o tych y, bossach, których mam tutaj na sześć dni jeszcze przede mną, ale zwykle robię to już od dawna y, dosyć szybko, jako że y, atakuję te ostatnie poziomy i atakuję je w zasadzie jedną drużyną, więc o której sobie tutaj zaraz porozmawiamy. A, no dobrze, to zacznijmy, bo, bo tych bossów paru jest, więc y, tutaj przyatakujemy i mniej więcej y, zobaczcie, y, kim ja to robię. E, tak jak mówiłem, y, od dłuższego czasu drużyna pozostaje y, ta sama. Tutaj wcześniej też była bardzo podobna ta drużyna, otóż zamiast tu widocznego obok Shiny Seidika był Bledyn i on tutaj był w tej drużynie. Tu wam jeszcze powiem, że oni tak byli ustawieni po lewej stronie, aby być pod wpływem decrease ataku. Gdyby byli po prawej stronie, byliby w zasadzie pod wpływem debuffu rzucanego przez tego drugiego, powiedzmy, ze straży przedniej przeciwnika, czyli pod, pod wpływem decrease defense'u. No i pier- na pierwszy ogień jest właśnie, tak jak widzicie, zielony smok na najwyższym poziomie, więc on tutaj jakby jest chyba z tych wszystkich bossów najłatwiejszy. No i wracając właśnie do Seidika, który zastąpił Bledyna, równie dobrze mogliby oni być tutaj we dwóch razem, czyli zamiast Shiny legendy byłby Bledyn Epic i też by to się jak najbardziej sprawdzało, więc jakby tutaj zupełnie ta legenda nie jest nam jakoś szczególnie potrzebna. Zresztą nawet Ice Blast tutaj nie jest potrzebny. Chodzi tylko o to, żeby zachować akurat tutaj trzyelementowe Elemental Affinity, ten bonus, no bo jak mówię, drużyna jest stara, wtedy jeszcze nie korzystała z tych już teraz, w tym momencie gry licznie odblokowywanych bonusów wynikających z pięciu elementów w drużynie, ale jako że ona mi tutaj działa i wystarcza, to, to właśnie nawet specjalnie tutaj jej nie zmieniałem.
No właśnie od tego dłuższego czasu poza przetestowaniem zamiast Bledyna sobie wstawiłem w pewnym momencie właśnie Seidika, jak go zrobiłem tutaj głównie z myślą o Vortexa, o Vortexie. No i tak, tak jak mówię, jak widzicie, u mnie dwie legendy, z tym, że Shina zupełnie może być wymieniona, czy to pójdziecie w Ice Blast, więc wsadzicie tą Gertin krasnoludkę, czy wrzucicie Bledyna, wtedy, wtedy myślę, że efekt byłby ten sam, albo w ogóle zastąpicie tutaj tą drużynę, w tej drużynie samych damage dealerów właśnie kimś innym w zgodzie z tym Affinity. Ok, no ten smok dosyć szybko nam tutaj poszedł. Biegniemy do następnego. Jeszcze zdążymy sobie w międzyczasie tam porozmawiać. No to może fioletowy smok, który to uderzenie ma na początku bardzo mocne. Zresztą podczas bitwy ma dosyć mocne te swoje uderzenia. Ale pamiętam, że w zeszłym sezonie on w zasadzie pierwszym uderzeniem tutaj tym swoim zabijał mi <laughs> drużynę i musiałem sobie coś z tym właśnie wymyślić. O, widzę, że Sigrid jeszcze nawet jest na dziewięćdziesiątym ósmym poziomie. Mogłem ją troszeczkę podciągnąć. No i tak, dla tych, którzy rzeczywiście ciągle mają z tym problem, na przykład z, z tym uderzeniem bossa, które może tutaj ich nieźle poszczerbić na początku, to tylko przypomnę, że zawsze możecie się posiłkować posiłkiem, że tak powiem, masło maślanie, więc posiłki jak najbardziej tutaj przed każdą bitwą można spożywać. W zeszłym sezonie ja nastawiałem się na defense właśnie, jeżeli ten boss mnie tutaj mocno uderzał, no to zupkę taką defense plus osiem czy plus dziesięć, w zależności jaka tam była, mogła być też w połączeniu z accuracy albo z atakiem, nie wiem czy jest atakiem. W każdym bądź razie zupka defensywna, dobra do spożycia, czy też inny posiłek w tym stylu. No w tym sezonie już jakoś to wszystko właśnie lepiej działa. Tu podobnie, tak jak widzicie, no moi damage dealerzy sobie stoją troszeczkę z dala, gdyby była Gertin, podbiegłaby właśnie do, do Utiora, ale, ale generalnie jakiegoś to Znaczenia nie powinno mieć. Więc tak, no zostaje jeszcze oczywiście Chrysos, którego ja tutaj, wiecie, praktycznie się z nim nie rozstanę poza tymi odcinkami, które tam robiłem, takie pod hasłem free to play, ale myślę, że można spróbować śmiało za Chrysosa Frurbafa, czy też kogoś innego. Nawet nie musi to być tank tutaj zupełnie, no bo mamy już właśnie tutaj Gariusa w formie tanka, więc on jak najbardziej mógłby wystarczyć. Zresztą w części tych bitew w ogóle tank nie jest tak do końca potrzebny. No ale dzisiaj jest hasło jedna drużyna na wszystkich bossów. Bardzo ładna animacja tego smoka, ale jeżeli chodzi o tą bitwę, to mi gorzej szło, przynajmniej w zeszłym sezonie, z tym bossem pod postacią Utiora niż samego smoka. No więc tak, Garius oczywiście jest chyba tutaj w sezonie drugim część osób go uznaje za najlepszego epika właśnie jak na sezon drugi. Wcześniej mówiło się tutaj o Frurbafu w sezonie pierwszym, ale myślę, że można ich dosyć wymiennie stosować, choć mają troszeczkę też inny ten zestaw skilli, tak? Garius nie rzuca chociażby debuffów, ale jego leczenie jest rzeczywiście niesamowite. No i tutaj sobie zaraz poradzą z fioletowym smokiem, więc o posiłkach przed bitwą Wam wspomniałem. Dowolność tutaj damage dealerów. No i jeszcze jest oczywiście nasza tutaj ulubiona Sigrid. Sigrid jest też dlatego, że no może nie w walce tutaj z tym bossem, chociaż jeżeli te kryształki tam się ożywiały, no to jak najbardziej taki atak powierzchniowy działałby bardzo dobrze, ale niektórzy z tych bossów, tak chociażby jak poprzednio zielony smok, zamieniają się tam jakoś na przykład też w te małe smoki, więc jeżeli rzeczywiście mamy debuffy na wszystkich, no to wtedy, wtedy tutaj jak najbardziej Sigrid uderza po wszystkich i wtedy nam pomaga. No bo oczywiście jeżeli chodzi akurat u mnie o Ice Blasty, no to oni są tacy bardziej single target, czyli oni się skupiają na bossie, więc tutaj głównie starają się jak najszybciej tego bossa pokonać.
Tu właśnie istotne w walce z królową, tą spaczoną królową, jak widać, no bo tak średnio królewsko to wygląda w tradycyjnym tego słowa znaczeniu, więc ta spaczona królowa, <clears throat> tutaj istotne wydawało mi się to ustawienie, a mianowicie w tym sensie, że oni są tutaj przybliżeni właśnie do bossa, to znaczy nikt nie stoi w tym tylnym szeregu. A to dlatego, że królowa właśnie ma tendencję do wyrzucania tych kokonów swoich, o właśnie tak jak to teraz czyni, i chodzi o te jednostki, które teraz się pojawiły. One jak zginą, to właśnie mają taką właściwość, że zadają obrażenia tym, którzy są obok nich. Więc z myślą tutaj o nich, myślę, że zaraz sobie tutaj powinni moi z nimi poradzić, chyba że wcześniej zabiją królowę. Ale jeżeli właśnie tutaj ich zabijają, wtedy oni przy swojej śmierci również poraniliby tutaj tych właśnie moich. No jak widzicie, idzie to dosyć sprawnie i szybko, więc mamy już w zasadzie bossów z sezonu pierwszego zrobionych. Został nam bodajże nowy boss tylko tak dokładnie, bo tu jest Vortex, tu są te wiry i arena. Został nam zupełnie nowy boss z tego sezonu i powiem wam, że ja tutaj oczywiście jakby użyłem tej samej drużyny. No tutaj jeśli zadziałała, to czemu nie? Oczywiście są tutaj różnice w tym, co ci bossowie wam robią, ale jakby ta jedna drużyna, którą mam od dawna, bardzo dawna można by powiedzieć, poza tym wymianą Bledyna na Sejdika, coś sprawdzało się dosyć podobnie. No, Bledyn zadaje, zadawał może trochę mniejsze obrażenia, bo on też może być takim aktywatorem, trochę jak Shina do tego Ice Blastu. No tutaj mamy te randomowe macki, które się wysuwają, więc one mogą zaatakować tych naszych tutaj w tylnym szeregu. No i tutaj rzeczywiście także Sigrid się bardzo dobrze sprawdza, jeżeli mamy na tych mackach debuffy, na przykład w postaci Decrease Attacku, to przy swoim ultimate tutaj Sigrid atakuje wszystkich. No i tak, więc mogłaby być to drużyna free to play zupełnie, w sensie epiki i właśnie Sigrid. No tutaj jeżeli chodzi o Shinę, no to tak jak wam mówiłem, dowolność w ogóle tych damage dealerów, najlepsze, najlepiej single target. No pozostaje tutaj mój Chrysos, z którym jestem właśnie tak związany, ale myślę, że kogoś tutaj będziecie w stanie również w tej drużynie umieścić, tak żeby on tutaj lepiej to robił. Więc wczesnoetapowa drużyna, o, Cthulhu nadchodzi, więc fajny motyw, taki trochę inny kolor, ale tak mi się kojarzy. No i teraz z tą drugą postacią również atakują, więc tak, jeszcze żeby tutaj zanim go zabiją, Garius, set ten oczywiście defensywny, który ściąga z innych damage, a przenosi na Gariusa. Chrysos ma w ogóle set ten także defensywny, ale ten, który podnosi atak moim pozostałym. Damage dealerzy to jak to damage dealerzy, a Sigrid jest w zasadzie taka pół na pół zrobiona, czyli rzeczywiście ona tutaj ma w sobie i accuracy, i trochę damage'u, ale nawet chyba nie ma crit rate'u jako takiego. No i tak jak widzicie, najwyższe poziomy tych bossów mamy tutaj dziesięć minut nam zajęła wszystkie te walki, więc najgorzej nie jest. No jak zwykle tutaj tak dokładnie jak wam powiedziałem. Zobaczmy jeszcze sobie tą drużynę już gdziekolwiek. No może, może tak na goblinach sobie zobaczymy, więc jak tutaj biegamy, bo teraz już jej... Czy to mogę jeszcze zaatakować? Nie, jest challenge, więc tylko co do szczegółów pokażę wam właśnie, jak to wygląda, jak oni są zrobieni. I to będzie taki, no w sumie wyszedł szybki odcinek, myślałem, że będzie dłużej, ale nie mają problemu właśnie z tymi tutaj przeciwnikami. Dobrze, to nie są gobliny, tylko to są bossy. Więc jeszcze szybciutko, już wszystko jedno, tak jak mówiłem, Chrysos, no tutaj mogłaby być ta lampa, która tutaj zastępuje Hourglass, tak, czyli to jest taka jedna wymiana, mam to na myśli. No troszkę gorzej działa, ale działa. To jest Chrysos. Jeżeli chodzi o Gariusa, no to on jest jak najbardziej tutaj, jak największy defense i największe H P, ale głównie defense się na tym skupiam i właśnie ten set Ancestral Protection.
Więc y, tak to wygląda. Dwaj damage dealerzy, więc ja mam ich nawet tutaj zrobieni, zrobionych w Inventor secie i Bledyn i Shina też mimo wszystko, chociaż ona jest też tym aktywatorem Ice Blasta. No i właśnie tak jak wam mówiłem, Sigrid ma i accuracy, no ale trochę tego ataku ma. Na niej nie jest najlepszy ten artefakt, może tutaj mógłbym kogoś innego, no bo ona ma jednak, jednak ten pojedynczy atak na ultimate, więc tutaj oczywiście w zastępstwie Korona taka, która by rzucała decrease defense na przeciwników. No i to tyle. Taki odcinek po prostu ze wszystkich tych bossów na podsumowanie już tutaj z dawna niezmieniona, więc chyba szybka do osiągnięcia. Jak Wam się podobało, zostawcie łapkę, zostawcie suba. Trzymajcie się do następnego razu. Cześć!